Jeśli Bóg jest dobry, to dlaczego pozwala na istnienie tak wiele zła na świecie? To pytanie, którego większość chrześcijan unika, ale ty musisz się z nim zmierzyć teraz. Odpowiedź, którą usłyszysz w tym filmie, jest nieintuicyjna, prowokująca i może zupełnie zmienić twoje spojrzenie na cierpienie i ból. Zostań ze mną, ponieważ na końcu pomodlimy się modlitwą, która może zmienić sposób, w jaki radzisz sobie z próbami i trudnościami. Problem zła to temat, który porusza umysły i serca wielu ludzi na całym świecie. Mówimy tutaj o tym trudnym, niepokojącym i często bolesnym pytaniu. Jeśli Bóg jest dobry i wszechmocny, to dlaczego istnieje tak wiele zła na świecie? Dlaczego dobrzy ludzie cierpią? Jak możemy pogodzić istnienie kochającego Boga z rzeczywistością pełną bólu, niesprawiedliwości i cierpienia? To pytanie nie jest nowe. W rzeczywistości jest to dylemat, który od wieków wyzwalał wyzwania dla filozofów, teologów i myślicieli. Każda kultura, każda religia, każdy system wierzeń stara się znaleźć na nie odpowiedzi, ale prawda jest taka, że nie ma prostego rozwiązania. Różne tradycje religijne mają odmienne podejścia do tego dylematu. Na przykład w buddyzmie zło i cierpienie są postrzegane jako część życia, wynikające z pragnienia i ignorancji. Droga do ich pokonania prowadzi przez oderwanie od rzeczy materialnych i oświecenie. W hinduizmie kluczową rolę odgrywa koncepcja karmy. Cierpienie jest postrzegane jako konsekwencja działań z przeszłości, w tym lub w poprzednich życiach. Te perspektywy, choć oferują pewne wyjaśnienie, nie usuwają całkowicie tajemnicy ani bólu, jaki może powodować zło. Jednak to w tradycji judeo-chrześcijańskiej problem zła przybiera szczególnie głęboki i złożony charakter. W Biblii znajdujemy wiele opowieści o sprawiedliwych ludziach, którzy stają wobec przeciwności, cierpienia i niesprawiedliwości. Pomyśl na przykład o Hiobie, sprawiedliwym człowieku, który stracił wszystko – rodzinę, zdrowie, majątek. Nie rozumiał, dlaczego Bóg pozwalał na tyle cierpienia w jego życiu, ale ostatecznie nauczył się głębokiej lekcji o suwerenności i tajemnicy Boga. Chrześcijańskie podejście do problemu zła nie ogranicza się do oferowania prostych wyjaśnień. Zamiast tego zaprasza nas do zaufania Bogu, nawet gdy nie rozumiemy, dlaczego pewne rzeczy się dzieją. Cierpienie sprawiedliwych, takich jak Hiob czy nawet Jezus, który cierpiał w niesprawiedliwy i okrutny sposób, jest przedstawiane jako część większego planu, który często wykracza poza nasze zrozumienie. Nie oznacza to, że zło ma jakiekolwiek moralne usprawiedliwienie, ale że w jakiś sposób Bóg może wyciągnąć dobro nawet z najgorszych sytuacji. Dla chrześcijan nadzieja leży w wierze, że zło i cierpienie nie mają ostatniego słowa. Krzyż, najwyższy symbol cierpienia i niesprawiedliwości, zamienia się w zmartwychwstanie.
które symbolizuje zwycięstwo Boga nad złem. To jest obietnica, która podtrzymuje wielu chrześcijan, że nawet wśród bólu Bóg jest obecny, a na końcu dobro zatriumfuje. Aby to zrozumieć, musimy wrócić do początku, do historii Adama i Ewy, która jest kluczowa dla zrozumienia ludzkiej kondycji według tradycji chrześcijańskiej. Wszystko zaczyna się w ogrodzie Eden, gdzie Adam i Ewa żyli w harmonii z Bogiem i stworzeniem. Mieli wszystko, czego potrzebowali i byli przeznaczeni do życia w pokoju i szczęściu. Jednak pojawiła się pokusa i wraz z nią wybór, który zmienił wszystko. Gdy nie posłuchali Boga i zjedli owoc z drzewa poznania dobra i zła, nie tylko złamali zasadę, ale także zerwali doskonałą relację, jaką mieli z Bogiem. Ten akt nieposłuszeństwa jest znany jako grzech pierworodny. Ale co to naprawdę dla nas oznacza? Grzech pierworodny nie jest tylko starożytną historią, ale wydarzeniem, które według teologii chrześcijańskiej miało głębokie konsekwencje dla całej ludzkości i świata. Upadek Adama i Ewy był początkiem tego, co nazywamy światem upadłym. Oznacza to, że od tego momentu grzech, zło i cierpienie weszły na świat w sposób, który wpłynął na każdą sferę życia. Przed upadkiem świat był miejscem harmonii, bez bólu, bez śmierci, bez oddzielenia od Boga. Ale z grzechem ta doskonałość została złamana. Stworzenie, które było dobre w każdym aspekcie, stało się podatne na zepsucie i chaos. Śmierć, która wcześniej nie istniała, stała się nieuniknioną rzeczywistością. Ból i cierpienie stały się częścią ludzkiego doświadczenia. Teraz możesz się zastanawiać, dlaczego grzech dwóch osób miałby tak wielki wpływ na nas wszystkich? Odpowiedź według tradycji chrześcijańskiej leży w idei, że Adam i Ewa reprezentowali całą ludzkość. Byli pierwszymi ludźmi, a ich grzech miał efekt domina, który rozciągnął się na wszystkich ich potomków, czyli na nas. Nie możemy jednak mówić o naturze świata upadłego bez wspomnienia o wolnej woli. Bóg dał ludziom zdolność wyboru, wyboru dobra lub zła, posłuszeństwa lub nieposłuszeństwa. I właśnie ta zdolność wyboru sprawia, że grzech jest możliwy. Wolna wola to potężny dar, ale także niebezpieczny. Daje nam wolność kochania i służenia Bogu, ale także wolność, by Go odrzucić i podążać własną drogą, nawet jeśli ta droga prowadzi do zła. Wolna wola i upadek są więc nierozerwalnie ze sobą związane. Zło i cierpienie na świecie są częściowo wynikiem wyborów, jakie ludzie dokonywali i nadal dokonują. Jednak to oznacza również, że mamy odpowiedzialność i zdolność wybierania dobra, szukania Boga i dążenia do przywrócenia, na ile to możliwe, pierwotnej dobroci stworzenia. Zrozumienie celu cierpienia jest kluczowe dla naszego pojmowania życia i wiary.
Dlaczego przechodzimy przez tak bolesne chwile? Czy w tym bólu jest jakiś sens? Chociaż cierpienie jest czymś, czego wszyscy wolelibyśmy unikać, tradycja chrześcijańska oferuje nam inną perspektywę. Zaprasza nas, by spojrzeć na cierpienie w nowym świetle. Po pierwsze, ważne jest, aby uznać, że cierpienie jest częścią ludzkiego doświadczenia. Wszyscy prędzej czy później doświadczamy bólu fizycznego, emocjonalnego lub duchowego. I jedno z pytań, które często zadajemy sobie w takich chwilach, brzmi: dlaczego to mnie spotyka? Albo jaki jest cel tego cierpienia? Możemy tu odnieść się do metafory oczyszczania złota, którą Biblia często wykorzystuje, aby pokazać, w jaki sposób Bóg działa w naszym życiu poprzez cierpienie. Pomyśl o procesie rafinacji złota. Metal jest umieszczany w piecu o bardzo wysokiej temperaturze, gdzie topi się. W tym procesie wszelkie zanieczyszczenia są usuwane, a czyste złoto zostaje odkryte. Jest to intensywny proces, ale niezbędny, aby złoto osiągnęło swoją pełną wartość. Podobnie cierpienie można postrzegać jako rodzaj duchowej rafinacji. Kiedy stajemy w obliczu trudności, nasze wady, słabości i nieczystości wychodzą na powierzchnię. Może być bolesne konfrontować się z tymi aspektami siebie, ale to właśnie przez ten proces Bóg nas oczyszcza i przemienia. Cierpienie wyzwala w nas rozwój, dojrzewanie i głębszą, bardziej odporną wiarę. Cierpienie uczy nas również większego polegania na Bogu. W chwilach bólu uświadamiamy sobie, że nie mamy kontroli nad wszystkim, że nasze siły są ograniczone. To w tych momentach uczymy się bardziej ufać Bogu, szukać Jego pomocy i prowadzenia. Ta ufność, to poleganie przybliża nas do Boga i umacnia duchowo. Możemy także postrzegać cierpienie jako sposób, aby stać się bardziej współczującymi. Gdy sami doświadczamy bólu, stajemy się bardziej wrażliwi na ból innych ludzi. Nasze własne cierpienie może stać się źródłem empatii i współczucia, pozwalając nam być narzędziami Boga w życiu innych. Oczywiście nie oznacza to, że powinniśmy szukać cierpienia, ani że każde cierpienie jest czymś pożądanym. Jednak gdy już się pojawi, możemy wybrać, jak na nie zareagujemy. Możemy pozwolić, by nas zgorzkniało, albo możemy dopuścić, by nas przemieniło, oczyściło i przybliżyło do Boga. Cierpienie, mimo że bolesne, może mieć większy cel w naszym życiu. Może być piecem, który oczyszcza nasz charakter, wzmacnia naszą wiarę, uczy nas większego zaufania Bogu i sprawia, że stajemy się bardziej współczujący. To proces, który, podobnie jak oczyszczanie złota, może sprawić, że staniemy się czystsi, cenniejsi i bardziej podobni do tego, co Bóg dla nas zamierzył. A jak to się ma do dobroci Boga wobec ludzkiego cierpienia? Naturalne jest, że w obliczu bólu i trudności pytamy, jeśli Bóg jest dobry, dlaczego pozwala, by złe rzeczy się działy? To pytanie nie jest łatwe do odpowiedzenia, Ale wiara chrześcijańska oferuje nam kilka perspektyw, które mogą pomóc znaleźć pokój i zrozumienie, nawet gdy wszystko wydaje się mroczne. Po pierwsze, musimy podkreślić coś fundamentalnego. Bóg jest dobry. To prawda centralna w wierze chrześcijańskiej. Dobroć Boga nie zależy od okoliczności, ani nie zmienia się w zależności od tego, co dzieje się w naszym życiu. Jest to nieodłączna część tego, kim Bóg jest. Ale jak pogodzić tę dobroć z rzeczywistością cierpienia i zła na świecie? W tym miejscu pojawia się tak zwany paradoks zła. Idea ta sugeruje, że istnienie zła i cierpienia wydaje się zaprzeczać dobroci i mocy Boga. Jeśli Bóg jest wszechmogący, dlaczego nie położy kresu złu? A jeśli jest naprawdę dobry, dlaczego pozwala, by niewinni ludzie cierpieli? To trudne pytania, a odpowiedź nie jest prosta, ale wiara chrześcijańska daje nam pewne klucze do radzenia sobie z tym napięciem. Jednym z tych kluczy jest wolność, którą Bóg nam dał. Bóg stworzył nas z wolną wolą, zdolnością dokonywania wyborów, kochania i odrzucania. Z tą wolnością wiąże się możliwość wybierania zła. Część cierpienia, które widzimy na świecie, wynika z ludzkich wyborów. Wojny, niesprawiedliwość, ucisk to często konsekwencje działań ludzi, którzy wybrali zło zamiast dobra. Ale co z cierpieniem, które wydaje się nie mieć wyjaśnienia, jak w przypadku klęsk żywiołowych lub poważnych chorób? Wiara chrześcijańska uczy nas, że nawet w takich przypadkach Boża dobroć jest obecna, choć czasem nie jesteśmy w stanie zrozumieć jak. Bóg nie jest autorem zła, ale może wykorzystać zło i cierpienie do wyższego celu. Wierzy się, że Bóg potrafi przemienić to, co wydaje się być tragedią, w okazję do wzrostu, do ukazania Jego chwały i ostatecznie do dobra tych, którzy Go miłują. Tutaj pojawia się znaczenie utrzymywania nadziei i zaufania do Boga, nawet gdy nie rozumiemy Jego dróg. Życie chrześcijańskie to w dużej mierze podróż wiary. Nie zawsze mamy wszystkie odpowiedzi, a cierpienie często pozostaje tajemnicą. Jednak zamiast oddalać się od Boga w czasach bólu, jesteśmy zaproszeni, aby zbliżyć się do Niego jeszcze bardziej, ufając, że jest z nami nawet w najtrudniejszych chwilach. Chrześcijańska nadzieja nie zaprzecza rzeczywistości cierpienia, ale ją przekracza. Przypomina nam, że ten świat nie jest wszystkim, co istnieje, a na końcu Bóg obiecuje odnowienie wszystkiego. Zmartwychwstanie Chrystusa jest wielkim znakiem tej nadziei. Cierpienie i śmierć nie mają ostatniego słowa. Jest coś większego, coś lepszego, co na nas czeka. Więc nawet jeśli nie możemy w pełni zrozumieć, dlaczego Bóg dopuszcza cierpienie, możemy ufać Jego dobroci i miłości. Możemy zachować nadzieję, wiedząc, że działa On we wszystkich rzeczach, nawet w tych najbardziej bolesnych, dla naszego dobra i swojej chwały. To zaufanie nas podtrzymuje, daje nam siłę do stawiania czoła wyzwaniom życia i nieustannie przypomina o niezmiennej dobroci Boga. Ale jakie jest miejsce cierpienia w Bożym planie?
To naturalne, że kiedy przeżywamy trudne chwile, zastanawiamy się, czy to cierpienie ma sens, czy może służy wyższemu celowi. Z chrześcijańskiej perspektywy cierpienie nie jest czymś pozbawionym znaczenia czy wartości. Może być częścią Bożego planu dla większego dobra. Musimy zrozumieć, że Boży plan dla naszego życia jest o wiele szerszy i bardziej złożony, niż jesteśmy w stanie pojąć. Bóg widzi nie tylko teraźniejszość, ale także całą wieczność. Czasem to, co wydaje nam się bezsensownym cierpieniem, może być narzędziem, którego Bóg używa, aby kształtować nasz charakter, wzmacniać naszą wiarę lub przygotować nas na coś większego, czego jeszcze nie potrafimy zrozumieć. Innymi słowy, cierpienie może być instrumentem w rękach Boga, który prowadzi nas do duchowego wzrostu i realizacji Jego planu w naszym życiu. Pomyśl o ludziach, których znasz, którzy przeszli przez ogromne trudności, a jednak z tych doświadczeń wyszli silniejsi, mądrzejsi, pełni wiary. Tacy ludzie stają się żywymi świadkami łaski i mocy Boga. Pokazują nam, że nawet w obliczu cierpienia można zachować nadzieję, zaufanie i pokój. Ich historie inspirują innych, ukazując, że Bóg może użyć nawet najtrudniejszych sytuacji, aby objawić swoją dobroć i miłosierdzie. Tutaj pojawia się koncepcja dobroci wyłaniającej się, zła przemienionego w dobro. To idea, że Bóg potrafi wydobyć coś dobrego z czegoś złego, że może przemienić ból w coś, co przyniesie pożytek nam i innym. To nie oznacza, że zło czy cierpienie są same w sobie dobre, ale że Bóg ma moc odkupienia tych doświadczeń i użycia ich dla wyższego celu. Jasnym przykładem tego są życiorysy świętych i męczenników. Wiele z tych osób było prześladowanych, torturowanych, a nawet zginęło z powodu swojej wiary. Jednak ich wierność i odwaga w obliczu cierpienia nie poszły na marne. Ich życie i śmierć inspirowały pokolenia, wzmacniały wiarę wielu i pokazywały potęgę miłości oraz wiary w Boga. Dobro, które wyłoniło się z ich cierpienia, nie może być lekceważone. To dowód, że nawet w najgorszym z możliwych zła Bóg jest obecny i działa. Te historie przypominają nam, że nasze własne cierpienie również może mieć odkupieńczy cel. Być może nie dostrzeżemy od razu dobra, które Bóg z niego wyprowadza, ale możemy ufać, że On działa, często w sposób, którego nie rozumiemy. Ta ufność daje nam siłę, by iść naprzód, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Dlatego cierpienie, choć bolesne, nie jest pozbawione sensu w Bożym planie. Może zostać użyte przez Boga, aby zrealizować coś większego, zarówno w naszym życiu, jak i w życiu innych. Możemy nie w pełni zrozumieć, dlaczego cierpienie istnieje, ale możemy ufać, że w Jego rękach nawet ból może zostać przemieniony w narzędzie łaski, nadziei i odkupienia. Kiedy to akceptujemy, stajemy się częścią czegoś znacznie większego niż my sami.
wiecznego planu Boga dla ludzkości. Gdy stajemy w obliczu trudnych sytuacji, takich jak tragedie czy niesprawiedliwości, naturalne jest, że zadajemy sobie pytanie, dlaczego te rzeczy się dzieją. Próbujemy znaleźć wyjaśnienia, zrozumieć przyczyny, ale często zło pozostaje tajemnicą, czymś, co wymyka się naszej zdolności pojmowania. Jak więc radzić sobie z tajemnicą zła i jaką rolę odgrywa w tym wszystkim wiara? Po pierwsze, musimy uznać nasze ludzkie ograniczenia. Żyjemy w rozległym i złożonym świecie, a nasze rozumienie rzeczywistości jest w wielu aspektach ograniczone. Nie potrafimy zobaczyć pełnego obrazu tego, co się dzieje. Istnieją siły, zdarzenia i interakcje, które są poza naszym zasięgiem i zrozumieniem. Zło w swojej najgłębszej i najbardziej tajemniczej formie jest jednym z tych aspektów, które często pozostają dla nas niepojęte. Dlaczego złe rzeczy przytrafiają się dobrym ludziom? Dlaczego jest tyle cierpienia? To pytania, na które mimo wszelkich naszych starań możemy nie znaleźć jasnych i zadowalających odpowiedzi. To uznanie naszych ograniczeń prowadzi nas do ważnego punktu tajemnicy Bożej Opatrzności. W tradycji chrześcijańskiej wierzy się, że Bóg jest suwerenny i rządzi wszystkimi rzeczami zgodnie ze swoją wolą i celem, jednak sposób, w jaki to robi, często pozostaje dla nas tajemnicą. Bóg działa w sposób, którego nie możemy w pełni pojąć, a to obejmuje również Jego sposób postępowania ze złem i cierpieniem w świecie. Opatrzność Boża mówi nam, że nawet gdy nie widzimy ani nie rozumiemy, Bóg działa, aby wypełnić swoje zamierzenia. Czasami oznacza to, że dopuszcza do istnienia zła, ale zawsze z myślą o większym dobru, które może wyniknąć z tej sytuacji. To jeden z wielkich misteriów wiary. Zaufanie Bogu, nawet gdy nie rozumiemy, co się dzieje. Kiedy stajemy w obliczu zła, jesteśmy wezwani do wiary. Nie dlatego, że mamy wszystkie odpowiedzi, ale właśnie dlatego, że ich nie mamy. Wiara zaprasza nas do ufności w Bogu, nawet w obliczu tego, co niewytłumaczalne, nawet pośród cierpienia i bólu. To zaufanie, które wykracza poza logikę i rozum, oparte jest na przekonaniu, że Bóg jest dobry, nawet gdy świat wokół nas wydaje się być w chaosie. Życie z tą tajemnicą nie jest łatwe. Wymaga pokory, by przyznać, że nie mamy wszystkich odpowiedzi i że w wielu przypadkach nigdy ich nie poznamy. Wymaga również głębokiego zaufania do Boga, wiary, która podtrzymuje nas nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Ta wiara pomaga nam żyć z nadzieją, wierząc, że chociaż teraz nie rozumiemy, pewnego dnia zobaczymy Boży cel we wszystkim. Tajemnica zła przypomina nam, jak bardzo potrzebujemy Boga. On wzywa nas, abyśmy ufali Jego mądrości i dobroci, nawet wtedy, gdy zło wydaje się przeważać.
Wzywa nas do życia w wierze, wierząc, że we właściwym czasie wszystko zostanie objawione i że Bóg w jakiś sposób użyje nawet zła, aby zrealizować swoje dobre plany. To wezwanie do życia w świetle wiary, nawet w cieniu tajemnicy. Istnieje również podstawowa prawda chrześcijańskiej wiary. Bóg triumfuje na końcu. To pewność, która nie jest tylko mglistą obietnicą. To solidna prawda, która podtrzymuje naszą nadzieję i daje nam siłę do dalszej drogi, nawet w obliczu trudności. Musimy pamiętać, że od samego początku Biblia objawia, że Bóg ma wszystko pod kontrolą. Jest suwerenny i chociaż tymczasowo pozwala na istnienie zła, to już ogłosił jego ostateczną klęskę. Zwycięstwo Boga nad złem nie jest tylko przyszłym wydarzeniem. Zaczęło się ono już podczas życia, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Na krzyżu Jezus pokonał grzech i śmierć, główne narzędzia zła. Złamał jego moc, zmartwychwstając, pokazując, że nawet śmierć nie może się równać z Bożą potęgą. To zwycięstwo nie dotyczy tylko przeszłości. Wskazuje ono również na przyszłość pełną chwały. Biblia mówi o obietnicy nowego nieba i nowej ziemi. Apokalipsa 21:1. To obraz ostatecznego zwycięstwa Boga nad wszelkim złem. Wyobraź sobie miejsce, gdzie nie ma już bólu, łez ani cierpienia, gdzie niesprawiedliwość i śmierć należą do przeszłości. To właśnie Boża obietnica dla tych, którzy Mu ufają. Pewnego dnia Bóg odnowi całe stworzenie, a wszystko, co jest niedoskonałe i zepsute, zostanie przywrócone do pełni doskonałości. Ten przyszły świat bez bólu i cierpienia jest pięknie opisany w Księdze Apokalipsy. Widzimy tam wizję Boga mieszkającego ze swoim ludem, gdzie sam Bóg ociera każdą łzę z ich oczu. Nie będzie już śmierci, żałoby, płaczu ani bólu, bo to, co stare, przeminęło. Apokalipsa 21:4. To obraz nadziei i pełnej odnowy, w której zło nie ma już miejsca. W obliczu tej obietnicy jesteśmy wezwani do utrzymywania nadziei. Życie może być trudne, a zło może wydawać się triumfujące w wielu momentach, ale prawda jest taka, że zło już zostało pokonane. Żyjemy między pierwszym przyjściem Chrystusa, kiedy odniósł początkowe zwycięstwo, a jego drugim przyjściem, kiedy to zwycięstwo zostanie w pełni zrealizowane. To czas oczekiwania, ale także czas ufności. Podtrzymywanie nadziei nie oznacza ignorowania cierpienia czy udawania, że zło nie istnieje. Oznacza patrzenie poza obecne okoliczności i pokładanie naszej ufności w Bożej dobroci i suwerenności. To wiara w to, że nawet gdy nie widzimy rozwiązania, Bóg działa dla naszego dobra i dla realizacji swojego doskonałego planu.
Zwycięstwo Boga nad złem to prawda, która powinna napełniać nasze serca nadzieją. Choć wciąż żyjemy w świecie naznaczonym cierpieniem, możemy mieć pewność, że to nie jest koniec historii. Bóg obiecuje nam przyszłość, w której zło zostanie całkowicie wyeliminowane, a my będziemy żyć w pokoju i radości w Jego obecności. Do tego czasu jesteśmy wezwani do trwania w wierze, ufania Bogu i życia z nadzieją, że w Chrystusie zwycięstwo jest już nasze. Teraz pomódlmy się razem. Weź głęboki oddech i pozwól, aby ten moment przyniósł Ci pokój w sercu. Zamknij oczy i oddaj się Bożej obecności. Ukochany Ojcze, w tej chwili zwracamy się do Ciebie z otwartymi sercami, szukając Twojego pokoju i prowadzenia. Wiemy, że życie stawia przed nami wyzwania, chwile bólu i cierpienia, ale ufamy, że zawsze jesteś z nami, nawet gdy nie rozumiemy Twojego planu. Panie, prosimy, aby Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wypełnił serca każdej osoby obecnej tutaj. Niech poczują Twoją miłość, która jest większa niż jakiekolwiek okoliczności. Tym, którzy przeżywają trudne chwile, prosimy, daj siłę, Panie. Umocnij ich dłonie i odnów ich nadzieję. Tym, którzy są pełni wątpliwości, pozwól odnaleźć jasność w Tobie. Niech Twoje światło prowadzi każdego z nas w chwilach ciemności. Ojcze, prosimy również o Twoją ochronę nad wszystkimi, którzy słuchają tej modlitwy. Strzeż ich od wszelkiego zła. Prowadź ich kroki i trzymaj ich mocno na swojej drodze. Wiemy, że jesteś dobry, nawet gdy okoliczności są trudne, i dziękujemy Ci za to, że zawsze jesteś przy nas. Panie, napełnij nas mądrością, by zrozumieć Twoje plany i daj nam odwagę, by ufać Tobie, nawet gdy nie widzimy wyjścia. Niech każdy z nas będzie umocniony w wierze i przemieniony przez Twoją łaskę. W imieniu Jezusa modlimy się. Amen.